Witam serdecznie. Chciałabym powiedzieć, skąd w ogóle wziął się pomysł na kulturalną rodzinę, czyli na to, żeby tak naprawdę trafiać też z naszym przekazem w postaci koncertów do rodzin bezpośrednio, do rodziców. Wszystko to wzięło się od kulturalnego bierzmowania, ponieważ zauważyliśmy, że to ma sens, że faktycznie ten przekaz trafia, ale brakowało nam pomysłu na początku, jak właśnie trafić do rodziców, którzy, którym, których ostatnim spotkaniem z Kościołem są momenty sakramentów ich dzieci, czyli moment chrztu, moment komunii, moment bierzmowania. I właśnie stąd po prostu jakby przez te sakramenty, kiedy oni gdzieś tam nam pojawiają się na horyzoncie, proponujemy im udział właśnie w kulturalnej rodzinie. Są to koncerty, które wyglądają z grubsza tak jak kulturalne bierzmowanie, czyli jest to koncert prowadzony przez profesjonalnych artystów, realizowany często gdzieś w salach Urzędu Miasta, profesjon- z profesjonalnym nagłośnieniem. Z tym, że, jest, że rodziny mogą usłyszeć świadectwo zespołu, który jest w podobnej sytuacji do nich, tak? Czyli często są to rodziny, rodzice, często są to osoby, które są w wspólnocie i dzielą się swoim doświadczeniem i przeżywaniem sakramentu małżeństwa. Tak więc to jest właśnie ten plus, to jest właśnie to, z czego czerpią. I często to właśnie wypływa bezpośrednio w tekstach, które śpiewają, bo to są to, to jest po prostu samo życie, tak? Przelane na papier, przeżyte doświadczenie, które jest podane dalej w formie piosenek, które mogą zostać wysłuchane, tak? Mogą gdzieś tam osiąść głębiej.